Księga Daniela, rozdział 4, część pierwsza.
Ja, Nebukadnesar, żyłem spokojnie w moim domu i szczęśliwie w moim pałacu.
Nebukadnesar przez długi czas prowadził wojny i przebywał daleko od stolicy, daleko od swojego pałacu, ale pod koniec życia rzeczywiście już nie prowadził wojen i żył spokojnie w Babilonie.
Miałem sen, który mnie przestraszył, a myśli, które miałem na moim łożu i to, co mi się przywidziało, zaniepokoiło mnie.
Znowu Nebukadnesar miał sen i tak jak poprzednim razem ten sen go zaniepokoił i pewnie zaniepokoił dlatego, że z grubsza przeczuwał, co ten sen może znaczyć.
Wyszedł ode mnie rozkaz, aby przyprowadzono przede mnie wszystkich mędrców babilońskich, aby mi podali wykład snu. I przyszli wróżbici, czarownicy, Chaldejczycy i astrologowie, i opowiedziałem im sen, lecz nie podali mi jego wykładu.
Znowu tak jak w tym przypadku, kiedy Daniel opisywał sen o posągu, król wezwał swoich magów i astrologów. Tym razem zadanie było prostsze. Opowiedział im sen, chciał tylko od nich, żeby wyjaśnili mu, co ten sen znaczy. Magowie nie podali wyjaśnienia. I można się domyślać, że nie dlatego, że nie potrafili się domyślić, tylko dlatego, że nie chcieli podawać królowi złych wiadomości. Obawiali się, że to się dla nich może źle skończyć.
W końcu przyszedł do mnie Daniel, który ma na imię Baltazar, według imienia mojego Boga, w którym jest duch świętych bogów. Jemu opowiedziałem sen.
Po wszystkich magach i astrologach król wezwał Daniela. Już kiedy Daniel podał mu wykład snu i opowiedział najpierw ten sen, król uznał, że Bóg Daniela jest największym Bogiem. Potem, kiedy trzech młodzieńców kazał wrzucić do ognistego pieca i oni zostali uratowani, znów powiedział, że Bóg tych młodzieńców, czyli też Bóg Daniela, jest najwyższym Bogiem.
Ale przy tej rozmowie nazywa Daniela jego babilońskim imieniem Baltazar, czyli strażnik skarbów Bala, i mówi i pisze, że tak się Daniel nazywa według jego Boga, czyli pomimo tego, że się już przynajmniej dwa razy przekonał, że istnieje najwyższy Bóg, to w dalszym ciągu czcił Bala, w dalszym ciągu uznawał Bala za swojego Boga. Natomiast przyznawał, że w Danielu jest duch jakichś świętych bogów, ale już nie mówił, że to jest jeden Bóg, że jest to Bóg najwyższy. To poznanie Boga znowu mu się z jego woli i winy cofnęło.
Baltazarze, przełożony wróżbitów, wiem, że duch świętych bogów jest w tobie i że żadna tajemnica nie jest dla ciebie trudna. Posłuchaj mojego widzenia sennego, które miałem, i podaj mi jego wykład.
Daniel był przełożonym wszystkich magów, takie stanowisko mu Nebukadnesar przyznał. No i wiedział, że Daniel może mu wyjaśnić ten sen i opowiedział to, co też wcześniej opowiedział innym magom.
A oto, co widziałem na moim łożu. Widziałem, a oto w środku ziemi było drzewo, a jego wysokość była duża. Drzewo to rosło i było potężne. Jego wysokość sięgała nieba, a było widoczne aż po krańce całej ziemi.
To drzewo, które się śniło Nebukadnesarowi, było widoczne aż po krańce ziemi. Babilon, państwo, którym rządził, wywierało też wpływ na całą zamieszkałą ziemię. Wszyscy ludzie żyjący w kręgu cywilizacji tamtejszej byli też w kręgu oddziaływania Babilonu w jakiś sposób.
Liść jego był piękny, owoc jego obfity i był na nim pokarm dla wszystkich. Zwierzęta polne szukały pod nim cienia, a w jego gałęziach gnieździło się ptactwo niebieskie i żywiło się z niego wszelkie ciało.
Państwo stwarza warunki, w których mogą żyć ludzie. Jeżeli Państwo jest potężne, to też wielu ludzi żyje z tego państwa, żyje z tego, że zaspokaja potrzeby władcy i jego administracji i korzysta ze spokoju, który to państwo zapewnia.
A oto, co jeszcze oglądałem w widzeniach na moim łożu, oto anioł święty zstępował z niebios.
Nebukadnesar już widział istotę duchową, która była razem z trzema młodzieńcami, których kazał wrzucić do rozpalonego pieca i pewnie znowu widział jakąś podobną postać.
Wołał donośnym głosem i tak rzekł: Zetnijcie to drzewo i obetnijcie jego gałęzie, zerwijcie jego liść i rozrzućcie jego owoc. Niech się rozbiegną spod niego zwierzęta i ptactwo z jego gałęzi.
Można się było domyślać, że albo państwo, albo jego władca straci siły. To jest ta utrata gałęzi. Straci też możliwość żywienia, wspierania innych ludzi. To jest chyba ta utrata owoców. Ludzie się rozbiegną, przestaną korzystać z jego wsparcia, tak jak rozbiegną się te zwierzęta spod ściętego drzewa.
Lecz jego pień korzenny pozostawcie w ziemi, w obręczy żelaznej i miedzianej, na niwie zielonej. Niech rosa niebieska go zrasza i niech ma udział ze zwierzętami polnymi w ziołach ziemi.
No jeżeli pozostawi się pień ściętego drzewa, to bardzo często to drzewo z tego pnia odrasta, zwłaszcza jeżeli to jest drzewo owocowe. Także to pozostawienie pnia znaczyło, że państwo czy też władca nie zginie zupełnie, będzie miał możliwość, żeby odzyskać dawne znaczenie. Ale będzie taki czas, że będzie na równi ze zwierzętami, tak jak ten pień miał wysokość mniejszą nawet niż zwierzęta, które się wokół niego pasły.
Jego ludzkie serce niech się odmieni, niech mu będzie dane serce zwierzęce i niech przejdzie nad nim 7 wieków.
No, tutaj już wyraźnie widać, że ta wizja dotyczy człowieka, że ma się zmienić jego serce. No, serce było w tym czasie siedliskiem raczej myśli niż uczuć. Także widać, że wizja dotyczy człowieka, który zacznie myśleć jak zwierzę.
I ma to trwać 7 okresów czasu. Tutaj to jest przetłumaczone jako wieki, ale w tekście hebrajskim jest mowa o 7 czasach. Nie wiadomo jakiej długości.
Na rozstrzygnięciu stróżów opiera się ten wyrok, a sprawa jest postanowiona przez świętych.
To słowo, które tutaj jest przetłumaczone jako stróże, w tekście hebrajskim dosłownie znaczy czuwający. Bóg cały czas czuwa i jest święty i jest trójjedyny, są w nim trzy osoby, także to jest określenie i oznajmienie, że to jest postanowienie Boga.
A to w tym celu, aby żyjący poznali, że Najwyższy ma moc nad królestwem ludzkim, daje je komu chce. Może nad nim ustanowić najuniżeńszego z ludzi.
To, co zapowiada ten sen, ma pokazać, że Bóg decyduje o tym, kto jest królem, a kto nie, i może dać władzę temu, komu chce dać, niezależnie od tego, co dany człowiek sam o sobie myśli i do czego dąży. Także można się domyślić, że całe to widzenie dotyczy losów jakiegoś króla. I biorąc pod uwagę wielkość drzewa, to Nebukadnesar mógł się domyślać, że to jest wizja, która dotyczy jego losu.
Oto sen, który widziałem, ja, król Nebukadnesar. A ty, Baltazarze, wyłóż mi go, gdyż żaden z mędrców mojego królestwa nie mógł mi oznajmić jego wykładu. Ale ty możesz, gdyż duch świętych bogów jest w tobie.
A teraz, kiedy Daniel wiedział wszystko, Nebukadnesar prosił go, żeby wyjawił mu, co ten sen znaczy. Nie miał wątpliwości, że Daniel będzie wiedział.
Przebywać razem z braćmi. Jak jest dobrze przebywać razem z braćmi. Zobaczcie, jak jest dobrze przebywać razem z braćmi. Jest to jak olej, co spływa na brodę Aarona. Jest to jak olej, co spływa na brodę Aarona. Jak olej na brodę Aarona. Jest to jak olej, co spływa na brodę Aarona. Jest to jak rosa Hermonu na górach Syjonu. Jest to jak rosa Hermonu na górach Syjonu. Jak rosa na górach Syjonu. Jest to jak rosa Hermonu na górach Syjonu. Zobaczcie, jak jest dobrze przebywać razem z braćmi. Zobaczcie, jak jest dobrze przebywać razem z braćmi. Jak jest dobrze przebywać razem z braćmi. Zobaczcie, jak jest dobrze przebywać razem z braćmi.